Trasa Kornicka, proszę Państwa, od jutra, czyli od szesnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, Poznańczycy zamieszkujący ten rejon miasta doczekają się powrotu trasy Kórnickiej, po której będą teraz kursowały tramwaje. I to bardzo szybko. Proszę, tutaj mamy zimowisko do traszek. Także przeniesiono tłuczeń z torowiska, ulokowano go w takich wałach, aby traszki mogły sobie tutaj zamieszkać w czasie zimy. Tu też mamy zrobione. I tramwaj został poznański opóźniony cztery miesiące właśnie przez te traszki, gdy był okres god-, ich godowy. A tutaj one zimowały w torowisku. I co tu zrobiono? Zrobiono taki wał ochronny, aby one się nie przedostawały na tory, ale z torów wykluczono również tłuczeń. Są położone płyty betonowe. Wysypano ziemię i posadzono trawę. Podjazd do wózków inwalidzkich, dziecięcych, a tu mamy torowisko. Wyeliminowano tutaj tłuczeń. Także traszki nie będą już tutaj w tym miejscu zimowały. Na inwestycje przeznaczono dwieście milionów złotych. Tu można powiedzieć, że druga nitka poznańskiego szybkiego tramwaju po części wschodniej miasta nabrała realnego kształtu. Nie ma tu żadnego skrzyżowania z ulicą. Są tylko przejścia dla pieszych na przystankach. Istniejący tutaj przystanek przesunięto w kierunku stawu. Wybudowano również drugi przystanek. Trwa testowanie trasy przez tramwaje, aby jutro bez problemu otworzyć normalny ruch tramwajowy.
Przez ten rok tak się zmieniło, że czuję się, jakbym był w innym mieście. Proszę, tutaj malują jeszcze piktogramy, czyli jest trakt rowerowy i oddzielny dla pieszych. No, miasto się zmienia, to już jest inny wygląd jak rok temu. Dobudowano parę budynków, nowa trasa, więcej przystanków. W ubiegłym roku istniała tu ulica, po której kursowały samochody, a teraz zostało tylko przejście do pieszych na drugą stronę przystanku. Prometro liczy sobie około trzech kilometrów, dwa kilometry na powierzchni i jeden kilometr pod ziemią.